Cześć, tu Natka Koniarka i dzisiaj chciała wam bym pokazać moje ludziki, no nie schleich, no ale konie tak schleich, stajnie i przyczepę. No to zaczynamy. Źrebaczek nie schleich, czarna błyskawica, ogierek, to jest źrebaczek Tinker. Tak, to jest pani Heja, która lonżuje Emilię na Tinker. Tak, tutaj jest Emilia, a tutaj jest moja klacz rasy Tinker, która się właśnie też nazywa Tinker. Tak. Tutaj pani Kasia, która jest właścicielką tej stadliny i ona ćwiczy, znaczy ma jazdę, która tam ćwiczy, co nie? Która ćwiczy pioruna z Mają, tak właśnie. A piorun to jest ogier rasy Knabstrup. A to jest nasza zaawansowana zawodniczka. Ona się nazywa Klaudia na Klii i one skaczą przed przeszkodą. Tak. Okej. Oj, poczekajcie, bo mi się wszystko tutaj rozwaliło. A tak, jak układam, to mogę wam powiedzieć jedynie, że się nazywa Natasza. Mieszkam na Dolnym Śląsku, jeżdżę konno w Szymanowie na moim ukochanym koniu Haflingerze Emblance. Tutaj jest ich stajnia, tylko mam na 3 boksy. Niedługo będę mieć trakenów rodzinkę. Tak. Tutaj jest boks Klii. Mają takie wsuwanie, gdzie tam są imiona. Tak. Tutaj jest box Tinker, a to jest box pioruna. Wiem, nie ma tutaj czegoś tego, ale okej. Tutaj są szczotki. A tutaj taka bramka, że się... Miałam pineska, ale nie chcę mi się teraz wyciągać. No i że tutaj się tak przypisnało pineską i już tak po prostu, wiecie, było. A tutaj są takie szczoteczki, o w ogóle, takie coś. A przyczepa to wygląda tak. Tak, to jest moja przyczepa. No, tak wygląda. Mi się bardzo podoba. Patrzcie, jak to jest zrobione. Że koń sobie tutaj normalnie po czymś tam wchodzi, prawda? Czekajcie. O, wchodzi sobie do boksu, prawda? Wchodzi sobie do boksu. Tu zaciągam to i jest takie jakby zamknięcie. I później wstawiam tak. No i jest zamknięta to ta. No wiecie, przyczepa. Tak właśnie.
No to chyba wszystko co z mojej stadniny. No to subskrybujcie, komentujcie, piszcie komentarze, łapki w górę i zapraszam do oglądania następnych filmików. Napiszcie, czy warto. Bye bye.